Cześć, jestem PixPro i witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. No i tak, no i dzisiaj tu znowu sobie rozpoczniemy od zebrania jedzonka, włączeniu, wyklucie dinozaura nowego, bo takiego jeszcze nie miałem. I sobie go możemy na przykład postawić w tym miejscu. Tworzymy sobie free paczuszkę. Kolejne, czyli punkty są. Hmm, widzę, że jakieś od razu do daily misji wykonałem. Dobra. Więc od razu też zrobię sobie do daily misji. Co ten chce? Battle Stage siódmy. To też sobie pewnie zrobimy. A jeszcze miałem sobie otworzyć tickety. Dwa razy piętnaście D N A. Co to są te tickety? Tutaj na przykład coś sobie bierzemy i mamy szansę wziąć w losowaniu na takie rzeczy. To są procenty pokazane na tu. Tutaj już są lepsze rzeczy. Tu jeszcze lepsze. A do tego też trzeba mieć V I P a, ale to są najlepsze. No i tak. To co musimy, to co dzisiaj będę chciał sobie zrobić, to są właśnie na pewno to jest ten event o rare'owe dinozaury. Czyli o... No tak, o rare'owe. No i widzę, że tutaj mamy takich przeciwników. Więc tak, na początek sobie tym zbierzemy kilka punktów i dalej weźmiemy tego i tego. No i rozpoczyna się walka. Najpierw tarcza. I on dwa użył ataku. To było jego błąd. Teraz zachowuję.
Nic nie zrobię. To ja zrobię tak. I będę miał tarczę. Zresztą tarcza mi i tak nic nie da. Ale on teraz zużył wszystko. A ja będę miał bardzo dużo punktów. osiem punktów. Więc trzy w atak, jeden w tarczy i cztery zachowuję. Wiesz, jak wyjdzie ze cztery, to chyba mnie i tak zabije. Nie zrobił tego, więc bardzo dobrze. Daję sobie trzy tarczy. Daję sobie cztery tarczy i cztery zachowuję. Ma cztery punkty, więc i tak mi nic nie zrobi. Zużył wszystko. Trzy, cztery, jeden. No i kolejny zabity. No i został ostatni. Ma cztery, zużył trzy. Więc możemy się napić. Tak naprawdę wszystko zrobiłem jednym dinozaurem. Na dziesiątym poziomie. Tamten tylko dobiorę punkt. No i pierwsza walka wygrana. Mamy D N A. Mm. Tu są dużo lepsze dinozaury. Więc czekajcie. Ja trochę poulepszam swoje. I widzimy się zaraz. Więc wyszło tak, że mamy wziąć dwa herbiworsy. Więc muszę jeszcze bardziej ulepszyć. Dobra, słuchajcie, stworzyliśmy nowego super dinozaura. Jeszcze go ulepszmy na trzydziesty poziom. Jest bardzo dobry.
Jedziemy. On ma niby lepszy dinozaur, ale damy radę. Ma dwa punkty, nie zaatakował. Więc teraz dam dwa w tarczę, żeby mnie nie zabił. Ma dwa punkty. Znowu dwa wykorzystam. Teraz będzie miał trzy, to ja daję trzy w tarczę. Nic nie zrobię. Więc zachowuję wszystko. Dał trzy tarcze. Teraz jedź wszystko. Dobrze pojechał. Więc nie ma nic. Ja mam osiem. Muszę aż użyć sześć i dwa zachowuję. Bo i tak mnie zabije. A kolejny mój to jest mięsożerny, więc poradzi sobie. Zużył wszystko. Fajnie jest. dziewięćdziesiąt ataku. cztery. Dam sobie jeden w, w tarczę. I jeden zachowam. Użyję czterech, użył czterech, więc mamy zwycięstwo. Atakujemy go i wygrywamy. Kolejne zwycięstwo. Jest tu podobny teamek. Więc czekajcie, ja sobie ich odblokuję i zaraz wracam. Słuchajcie, odblokowałem ich, więc jedziemy na bitwę. Oby się tylko udało. Będziemy mieć pierwszego rare'a.
Znowu dajemy dwie tarcze. Zużył dwie. Teraz trzy tarcze dajemy. Żeby zużył trzy. Nic nie zrobił. No to cztery zachowuj, więc gramy tak samo jak wtedy. Ma cztery. No i wszystko zużył. Aż siedem muszę zużyć. Niestety aż siedem musiałem zużyć. Zużyję trzy. Jest mały problem. Może mieć jeden dany w tarczy. Zdam tutaj sobie trzy obrony i dwa zachowam. Jak teraz zaatakuję, to mi bardzo dużo zada. Zrobię to. Więc ja potem jestem na dwa. Kurde, robi się mały problem. Żeby teraz zużył wszystko. No to i tak mi to nic nie da. Tego nic nie zrobię. Dał cztery w tarczy. Ja zgubiłem punkt. Nic nie zrobię. Boję się. Co zrobić z czteroma? Dobra, muszę tak zrobić. Teraz, żeby dał znowu w tarczę. Zaatakował, przegraliśmy.
Ciężko jest. Pierwsza ciężka bitwa. Wiem może co zrobimy. No nie, no i się nie udało jeszcze. <clears throat> Tyle na to tego wszystkiego wydam. Ale chcę pierwszą rarową kartę. Dobra. I teraz słuchajcie, połączymy sobie Triceratopsy. Długo to będzie nas koszt-, dużo to będzie nas kosztowało. Ale przynajmniej udał się za pierwszym razem. Dobra. Teraz mamy wygraną. Mamy tak mało fooda. Dobra, jedziemy. No i cyk. Tym zbieramy punkty. Trzy zaatakował. Czy teraz zachowujemy teraz? Nic nie zrobił. Teraz już zaatakuje. Wiedziałem. Mogłem to jeszcze lepiej rozegrać. Tak teraz zrobimy, żeby jeszcze Triceratops przeżył. Co? Nie, nie wierzę. Pomyliłem sobie coś.
Dobra, dał cztery tarcze. Błagam, zaatakuj. Dobra, zaatakował. Już myślałem, że przegram. Bo co ja nawyprawiałem? Nic nie zrobię. Dobra. No on znowu dał cztery tarcze. A tak, dobra. Więc teraz już ich pokonam, tylko żebym wszystko dobrze wyliczył. Cztery. Dwa w tarczy i dwa sobie uchowuję. Dobra, wygraliśmy. Wygraliśmy. Za dwa mi nic nie zrobi. Dobra, teraz ja atakuję za sześć. Uff, uff. Wygrana paczka. I Tyranotitan. Aż sto trzydzieści G W punktów. Ale żeby to zrobić, tak się namęczyłem. Trzy godziny. Na następny odcinek będzie. Dobra, więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Daily misję zrobię sobie poza odcinkiem. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.